Siema, tutaj TyMonster. Dzisiaj po Halloween.
Czekaj, bo dzwoni do mnie telefon, ważne, co tam twój odcinek.
Ej!
Okej.
Dostajesz Oscara.
Oscara dostałem? To jest pan Kubka z Pupki, a nie Oscar. A wiesz, kto mu podkładał głos w drugim sezonie? Hmm? Hmm? Hmm?
Ty.
Tak!
Ojej, czego tylko zapragniesz, Rick, bo jesteśmy tu, by pomóc. Może dorwałeś tego pierwszego, Rick?
Idealnie trafiłeś.
Tak, idealnie trafiłem, pan Kubka z Pupki, ale dzisiaj nie pan Kubka z Pupki, tylko co robimy?
Nie on. Dzisiaj będzie wielki test, nie wiem czego.
<laughs> Właśnie, dzisiaj nie wiemy, czego jest test, bo nam nie powiedzieli. Ola kupiła jakieś rzeczy. Ola, czyli mishon, kupiła jakieś rzeczy.
Mission.
Mateusz tutaj siedzi i Mateusz wie, co tam jest. On wie, ale my nie wiemy, co to jest. <laughs> Nie wiemy, co my właściwie będziemy jedli albo pili.
Przygotuj ząbki. Ja mam rekina.
To jest twój ząb? Twój mleczny chyba. Tak, to jest ząb rekina. Wiecie, ile kosztowało? Chyba sto czterdzieści złotych.
Mati, dawaj szykuj słodycze. Zakładamy.
A skąd wiesz, że to słodycze? A może to jakieś paskudztwa?
O matko, może to jelly beans z tamtego odcinku.
Nie! <laughs> Nie!
Jestem dynią.
Czekaj, ja zobaczę. Nie widzisz nic?
Nie.
Ale tak, żebyś oddychał. Dobra, ja też nic nie widzę. Też jestem dynią. Zaczynamy.
Zaczynamy. To jest plastikowe.
To jest psia karma! <laughs> Oni nam dają psią karmę!
To jest suche.
Ja wiem, co to jest.
To jest wodorost.
Zgadzam się z przedmówcą, to są chipsy wodorostowe sprasowane.
Czyli takie na sucho.
No, smakują jak taka taka długo leżąca ryba gdzieś pod łóżkiem.
Krewetka.
No, jest to bardzo intensywny smak. Wyczuwam tutaj trochę takiego... Chipsy mają takie... są pokryte takim pyłkiem,
Tak, ja też czuję taki
który jest kwaśny często. I on takiej kwaśności...
kwaśny.
Kwaśno-słony, on takiej kwaśności...
Dla mnie taki lekko pikantny, nadając tego smaku lepszego.
Ale są lekko pikantne. To jest dobre.
Proszę o jednego wodorosta jeszcze, bo to mi...
Tak?
Tak.
Aha, a ja na dłuższą metę nie mógłbym zjeść tak tego więcej.
Dlaczego?
No bo to jest takie za intensywne. Po prostu jesz to i... Yy, i sobie myślisz, kurde, jakbym taką starą szprotę zżerał. Jadłeś kiedyś starą szprotę, Tymon? Kiedyś zjesz starą <laughs> szprotę.
<laughs> Ale ja mówiłam, że... Ale ja pokazywałam, że jadłem.
<laughs> Tym gorzej.
No zgadliście, no.
Czy zgad... No pewnie, że zgadliśmy, no bo to przed nami żadne tajemnice to są.
No, zobaczymy.
Wiesz, co jadłem raz, Tymon?
Co?
Taką sprasowaną, zaschniętą ośmiornicę, która smakowała podobnie, tylko bardziej jak karma dla rybek. No. No dobra, następny.
Zmienimy, dam wam powąchać. Z paczki jeszcze bezpośrednio.
Aha.
Macie po dwa.
Po dwa mamy. Jest. To w jaki sposób uderzyło to o talerz. Ja wiem, co to jest doskonale. Nie.
Mm.
Niezłe.
E.
To jakbyś wziął andruty, wafelki, zebrał je w taką kupę, przeżuł trochę i, i zrobił takie coś, ale żeby chrupało. No zgaduj, co to?
Mm, to takie lekko kukurydziane coś.
Kukurydziane. No trochę jest taka konsystencja rzeczywiście. Ale jak na moje, to to są krakersy ryżowe.
Ja właśnie chciałam powiedzieć, że to krakersy wcześniej.
Ale ryżowe czy kukurydziane?
Kukurydziane.
Ty mówi kukurydziane, ja mówię, że ryżowe z dodatkiem e, japońskie krakersy ryżowe. Kto zgadł?
Japońskie krakersy ryżowe Himemaru.
Himemaru, japońskie krakersy ryżowe, tak jest! Tymon, ty głuptasie nie umiesz rozróżnić ryżowych od kukurydzianych. Na pewno były lepsze od tego wodorosta. Ten wodorost też jest spoko, ale jako taki dodatek, tak żeby sobie coś tak go dogryźć.
No.
Chrupnąć.
Chrupnąć. A wyobraź sobie, Tymon, jakby takie rzeczy były w kinie, zamiast na przykład klasycznego popcornu, tylko takie krakersy ryżowe i wodorosty.
Albo gdyby dodali takie coś, to...
Do popcornu? Albo na przykład jedno ziarenko popcornu jest takie super mega ostre, ale nie wiesz które.
O nie, to najgorsze.
Albo jedno ziarenko popcornu jest zrobione z kupy.
A to widać.
Nie, gdzie? W kinie? <laughs> Dobra, następne, maestro.
W środku są jeszcze takie, są trzy smaki. Uuu, o Boże.
Co się stało?
Poczekaj, Tymon, Tymon, spokojnie.
Tymon, nie wyrywaj się!
To zapraszam.
Już?
Mhm.
Łe! <laughs> Co to jest? Jezu! To jest jak guma do żucia, w której ktoś schował ząb. <laughs> No, <laughs> jak mi się nieprzyjemnie to dotyka. To jest taka pianka, do której ktoś jakiegoś takiego zaschniętego gluta wsadził.
Ej, tam może być glut, bo coś takiego czuję.
Hmm. To nadzienie w środku jest jak draże kokosowe. Nie, waniliowe, draże waniliowe.
Moje jak waniliowe też.
A pianka jak pianka.
Ja takie czułem, jakby to było z ciasta takiego.
Były takie draże, no tak, tak. Były takie draże, które się nazywały korsarze. Dalej są.
Mhm.
Korsarze.
I tak ta, ten środek smakował. No jest, było to ciekawe doświadczenie, muszę przyznać.
Kolor i smak.
E, to było waniliowe, a kolor różowy.
<laughs>
Moje tak samo.
Twoje tak samo?
Okej. To mamy tutaj podwójną porażkę, ponieważ było żółte i milk mochi.
Co? Bleh. Mochi.
Tak.
No to milk, no to śmietankowe, no.
Z moczu.
No wanilia, <laughs> cynamon zaraz.
No dobra, chodziło mi... Ale dla mnie <laughs> waniliowe jest jak śmietankowe. No dobra, dobra, no. Mochi, no to tak jest jak te... Są te japońskie te mochi yy, desery. Uuu.
Mati, ty coś jesz.
O.
No oczywiście, że Mati coś je.
Proszę bardzo, dwójeczka.
No nie, to to samo.
A to jest inne. Nie, właśnie inne.
Tylko że właśnie inne. On ma jakiś kształt taki bardziej e, pieroga takiego chińskiego, że ma na górze taki kółko jakby.
Gdzie ty kółko ma?
E, e, to wcześniej, na początku.
Mm, to jest bardzo nie mój smak. Ja tego nie chcę.
Uj!
To jest koloru różowego. A smak.
Ja takiego brązowego czuję.
A smak, nie wiem, ziemia z piaskiem. <laughs> Taki jest smak.
A mój smak cynamon, ale kolor brązowy.
No dobra, ktoś zgadł z nas?
No, panowie, niestety nie.
Co to było?
Matcha.
Matcha, po prostu, zwykła matcha, czyli zielone to było pewnie.
Dokładnie tak.
A, damn it! A chciałem powiedzieć matcha. Szarkantankan! To znaczy, Tymon, że jesteś małym burgasem. No dobra, pianka kolejna. Ta pianka pachnie porażką.
Tam macie zapaszek.
Eee, o, przepraszam. <laughs> A ta pianka się tak rozwala od dołu. Ona pachnie tynkiem, jak tynk z parapetu. Albo w jakimś klubie, gdzie jest świeżo otynkowany.
Eee. Lukrecjowe.
Nie wiem, jest to różowe, jest to wiśnia.
Ja obstawiam, że to brązowe.
No dobra, to różowe to to nie jest. Jest to brązowe.
O!
Takie brązowo-czerwono, no zaliczamy ten, ten brązowy, natomiast jest to red bean mochi.
To jest fasolowe. To jest po prostu mochi fasolowe.
No.
Eee.
Eee.
W ogóle tylko ten waniliowy, czyli ten pierwszy był dobry.
No ten pierwszy był w miarę okej.
A spodziewałem się czegoś lepszego.
Reszta jest... A na siłę takie te, te, te desery, co? Bo to desery japońskie. Dlatego ja ni- nigdy nie zamawiam takich deserów.
Tak, to są na siłę chyba.
No dobra, następne.
No i słuchajcie, tutaj bardzo ciekawa rzecz. No to dobrze, moi drodzy.
O fuj! Eee, to śmierdzi!
Jak to śmierdzi?
To wali. <laughs> Niemiłosiernie.
Ale chyba doszło do mnie, to już jest?
Czy, czy to są robale czy krewetki?
Aha.
<laughs>
Jak zjadłeś?
Mhm.
Jak dobre?
<laughs> O chuj. To jest kryl, no to są krewetki na bank. Suszone. Śmierdzą strasznie. To jest właśnie zapach karmy dla rybek.
Fuj, kryl. Kryl.
Jak...
To jest małe.
<laughs> Dałeś mu powąchać?
Fuj!
<laughs>
Dlaczego?
Mm. Ale spróbuj to zjeść, to nie jest takie złe jak zjesz. To ma tylko taki zapach, no tak jak sery pleśniowe.
Nie, to smakuje paskudnie.
A próbowałeś?
Tak.
Nie jest tak źle.
Tylko twarde, twardawe. No wędzone krewetki. A ty, Tymon?
Yy, no ja ten kryl.
No czyli kryl, no.
No bo jest mały.
Suszone krewetki.
No suszone, wędzone kryl. No i tak jak mówiliśmy. Znowu remis z Tymonem, a że ty, Tymon miał tamto, to jest remis dalej.
Serio? Remi? A no tak, bo miałam...
Bo ty z tym brązowym. A, patrz jak one wyglądają. <laughs>
Nie, nie chcę tego wąchać.
I po to ludzie jeżdżą do Japonii, po to, żeby zjeść to. Tymon, za karę, bo obaj mamy karę. Ty masz karę, że musisz to tak bardzo mocno powąchać, a ja sobie wpakuję to całe do buzi. I co? Dobra, to teraz ja.
To jak z żelkami. To jak z żelkami.
Fuj. To jest twarde, to wypełnia ci całą buzię, zabiera ci wszelką radość. Fuj. Słuchajcie, to nie jest złe. Ta, ta pianka była gorsza, ta Red Bean Mochi, ale to nie jest złe.
Tylko mnie nie chuchaj.
<laughs> Kończymy ten odcinek, co?
Tak.
Czy po tym wszystkim chcesz jechać do Japonii? Widzicie? Japończycy, co zrobiliście? Tylko dla tych Japanese Rice Crackers można pojechać. O Jezus, odbiło mi się tymi krewetkami, Tymon.
I to chyba.
Tak. <laughs> Dobrze, zostawcie łapkę, co tam jeszcze, Tymon, mają zostawić?
Zostawcie suba, lajka i komentarz.
Jeżeli chcecie więcej takich filmów.
Dawaj suba, lajka i komentarz. Ty monster!